Cześć, witajcie. Ja jestem Sylwia.
A ja Dawid. O czym dzisiaj, Sylwia, powiemy?
Dzisiaj zajmiemy się takim tematem, a w sumie takim stwierdzeniem, że osoby mające esbs nie chcą się wyróżniać.
Mhm.
Mm.
Właśnie. No i teraz, czy da się nie wyróżniać, mając esbs?
Mm.
No, patrząc na umiejętności kamuflażu, czasem się da.
Tak. Zwłaszcza jak ktoś na przykład, jak było w moim przypadku, czytałam dużo książek, więc bank słownictwa był naprawdę ogromny.
Mhm.
Więc znajomi w większym przypadku w ogóle nie widzieli problemu. Może tam niektóre właśnie słowa czy zdania były wyrwane z kontekstu lub w ogóle niespójne, ale ogólnie nie wiedzieli tego.
To. No, czyli nie wyróżniamy się.
Tak.
Dla nich mówimy, ok.
Mm.
Tak. Wyróżnimy się wtedy, kiedy no, zaryzykujemy i w bloku chcemy tam przycisnąć, a już słowa się nie da zamienić i powstanie zacięcie.
Tak. Mm. Blokada. Ło, co robić?
Wow.
<laughs>
I wtedy oczywiście my chcemy uniknąć, ale ktoś to zauważył i no, pojawi się uśmieszek, nie?
Mm.
Mhm. O, jakoś tam dziwnie mówi. Albo na przykład jakiś żarcik w naszym kierunku.
Mm.
I to po prostu paraliżuje. My tak chcemy uniknąć tego, bo chcemy być normalni, chcemy być traktowani jak wszyscy, a nie wyjątkowo.
Mm. Tak.
No i teraz, jak to się ma w treningu nowej mowy, nie? No bo jest taki etap podstawowy, uczymy się wszystkiego od początku i ktoś tak skrzętnie ukrywał całe życie i naraz poznaje system podstawowy, który wow, ma flow takie, wszystko jest lekkie, rezonuje, no i się wyróżnia.
Mhm. Mhm. Tak.
Bo przecież założenie nowej mowy jest takie, że to jest twój nowy kanał i tak konwersujesz wszędzie.
Szok.
Nie ma wyboru, że ja sobie użyję starej.
Mhm. Mhm.
No i teraz co? Jak sobie z tym poradzić?
Mhm. No tutaj jest zmiana i jest ogromna, więc nie da się użyć takiego kamuflażu, żeby tego systemu już nie było widać.
Mhm.
Więc no taka kwestia interpretacji tego, czy będziemy się przejmować innymi reakcjami, czy jednak nie.
Tak.
Mm.
No ale teraz co? Jeśli ktoś ukrywał tyle lat i udawało mu się, no to teraz ma zrobić taką metamorfozę, że nas halo, zobaczcie, albo słuchajcie, to jest moja nowa mowa, ona brzmi tak.
Mhm. Mhm.
To się wydaje niewykonalne. Wydaje się oczywiście.
Wydaje się, wszystko jest możliwe.
Mhm. No jest to możliwe i może opowiedz autopsji. Jak wiesz, przekwalifikowałaś to, te lata myślenia nie chcę się wyróżniać, na właśnie się wyróżnia?
Mhm. No to w sumie na początku ważne jest takie podejście, tak? Że jak już otwieramy nowy kanał mowy, to znaczy, że zamykamy ten wcześniejszy. Czyli używamy tylko nowego i to we wszystkich sytuacjach. Więc mówimy tym nowym systemem, który jest zauważalny, ale znowu nie reagujemy na jakieś negatywne komentarze czy inne sytuacje.
Mhm.
Więc to nam pomaga właśnie w takim przełamaniu się.
No właśnie. No i teraz czy to wyróżnienie się przez mowę ma jakieś skutki dla innych?
Mhm. Dla innych nie.
No to, że nie słyszą i troszkę muszą poczekać, nie?
Tak. Ale właśnie inni może na początku jest taki lekki szok, ale potem już jest takie przyzwyczajenie, tak?
<laughs> No właśnie, bo to jest tak jak nawet z najśmieszniejszym kawałem. Opowiedz go codziennie i on przestaje śmieszyć.
Tak, przestaje być śmieszne. No.
Tak samo jest nawet z wolniejszym mówieniem. To raz zdziwi cię w jeden dzień, zdziwi w drugi. Tak było w twojej klasie, przecież opowiedz o tym, nie?
Mhm. Tak.
Jak wróciłaś.
Właśnie, w mojej klasie było tak, że na początku oczywiście wielki szok, dlatego że bardzo dużo osób w ogóle nie wiedziało, że ja mam problem związany z mową.
No bo się nie wyróżniałaś.
Tak, więc wielkie wow, w ogóle ogólnie co się dzieje, ale w sumie było tak przez pierwsze 2-3 dni. Potem wszyscy się już przyzwyczajali i w ogóle nie reagowali. A potem z każdym kolejnym późniejszym etapem było wow, i jak to wygląda.
Mhm.
<clears throat> Byli w szoku, że to się zmienia, że to się upłynnia.
Tak. Ale jeszcze powiedz, Sylwia, i właśnie jak jest na samym początku, ty wiedziałaś jeszcze przed rozpoczęciem kursu, wyczytałaś to, że będzie ten etap wolniejszy?
Nie, w moim przypadku ja akurat tego nie wiedziałam.
Nie wyczytałaś tego.
<laughs> Nie.
Mhm. Czyli po prostu jakby to na ciebie tak po prostu zleciało, mówiąc kolokwialnie.
Tak. <laughs>
<laughs> Okej. I po prostu robię to albo nie robię, na zasadzie.
Tak.
Mhm.
Albo mówię tak, albo nie mówię wcale.
No właśnie, ale teraz czy coś by się zmieniło, gdybyś wiedziała to, że tak będzie?
Myślę, że nie. Że mimo tego wszystkiego i tak bym chciała. Chciałabym na pewno spróbować. Więc takie pozytywne podejście tutaj było.
Mhm. Tak, no ale właśnie, czy szukamy, czy w ogóle chcemy szukać, jak to będzie wyglądało? Czasami jest tak, że ktoś przegląda naszą stronę i tam przecież wszystko pisze. Nawet są całe wywiady z kursantami, którzy mówią, tłumaczą dokładnie, jak tam to wszystko wygląda.
Tak.
No ale czy nam się aż tak chce wchodzić na to, jak tam będziemy mówić, jak to będzie wyglądało?
Czy po prostu my chcemy się jak najszybciej tego pozbyć?
Mhm.
Tych bloków mowy. Już nieważne jak.
No, właśnie w moim przypadku było tak, że tylko moja mama usłyszała z telewizji o nowej mowie, tam właśnie trener opowiadał z kursantką, jak to wygląda i ona nawet nie sprawdzała tego w internecie, ale już poprzez sam wywiad, to, że pan miał wcześniej problem z SBS-em, że kursantka miała, od razu poinformowała mnie i od razu decyzja była podjęta nawet w tym samym dniu.
Mhm. Czyli no, ci, którzy nas słuchają, a jeszcze mają problem z SBS-em, zobaczcie, że to wcale nie chodzi o to, żeby analizować, doszukiwać się, nie?
Tak. Właśnie, bo im bardziej analizujemy, zastanawiamy, myślimy się, tym bardziej to wszystko odciągamy.
Mhm. Tak. I szukamy właściwie powodów, dla którego tego nie zrobić.
Tak, tak. <laughs>
<laughs> To jest w ogóle absurdalne. No przecież po to idziemy na kurs nowej mowy, żeby nauczyć się nowej mowy, a nie żeby szukać, aha, to będzie za trudne, tego nie zrobię, to jest nie do przejścia.
Tak. Mhm.
Jednak inspirujmy się tymi osobami, które to robią. To jest podobnie jak ktoś obleje prawo jazdy. Zdarzyło ci się, nie? <laughs> Ale to się wiele osobom zdarza. I teraz co? Czy pytasz się tych ludzi, którzy też oblali, dlaczego oblali? Czy pytasz tych, którzy zdali i gdzie byli, że zdali, nie?
Tak. Właśnie, tutaj trzeba pytać osób, które zdali, jak to zrobili, jak to się stało.
No. <laughs> Tak, nie?
I właśnie do tego samego trzeba dążyć.
No właśnie. Jak oblałeś z matmy, to nie spotykasz się z ludźmi, którzy też oblali, tylko idziesz do tych, którzy znają matmę i z nimi się uczysz.
Tak.
I nimi się inspirujesz. No i tak to wygląda w przypadku nowej mowy.
Mm. Mm.
Oglądajcie te filmy, czytajcie te artykuły ludzi, którzy was motywują, inspirują, bo to was pociągnie i da wam trochę energii, a nie tych, którzy mówią, że mi też się nie udało, nie? <laughs> No.
<laughs> Dokładnie.
Także jeśli chodzi o to wyróżnianie się, to tak, wyróżniajcie się, żeby mieć piękną, spokojną mowę, bo tym się dobrze wyróżnić, a nie zacięciami, tym kamuflażem, tym SBS-em, tym lękiem przed mówieniem.
Mhm.
Bo być może czasem to nie jest widoczne u innych, ale wy się czujecie z tym źle, a skoro wy się czujecie, no to czas coś zmienić.
Mhm. Powodzenia.
Trzymamy kciuki, cześć!
<laughs> Pa.